No po prostu obserwować sytuację, no bo mówię, tutaj jest zbyt niebezpiecznie na ogryzku. Ładuję golda na ISA 6, nie ma tu od razu full gold na niego. Zostałem przebity przez niego, nie wiem jak w sumie. Chyba w bok. Chyba widział mi bok i tyle. Ciekawe, jakie działo ma oni. Wygląda jak troll.
Elbeton witaj. Oceń konto, mam prawie wszystkie X oprócz francuskich i chińskich, ale jeszcze nie wykupione.
Patriot na hita.
Nie grano jak dalej żyć, tylko nie przepuść od razu całej dychy na czołgi 10 zł.
Witam serdecznie. Elbeton, witam, witam. Ciekawe, jakie ma działo, co nie? Bardzo dużo udaje mi się odbić, ponieważ rywale, mówię, nie potrafią. Kurde. <laughs> Paś. Wow! Nie przebiłem go, powinienem, bo był dolny... Dolna płyta była. Pyk. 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 XD. XD! <laughs> No nie! Nie mogę nic zrobić! <laughs> No kurde! To było mega niefajne. To było mega niefajne. Nie mogłem nic zrobić, bo dwa wraki. Zawsze musi być coś z wodą, co nie? Zawsze musi być coś z wodą.
Porobił mnie jak chciał. elBeton! Oceń konto, mam prawie wszystkie dychy oprócz francuskich i chińskich, ale jeszcze nie wykupione, nie grane. Jak dalej żyć, tylko nie przepuść od razu całej dychy na czołgi. Twoje konto jest kolorku elBeton żółtego, 1145 WN8. Niezły wynik, niezły wynik. 47 koła bitew. Z 30 dni żółty, z tygodnia żółty, z ostatniej doby fiolet. Choć nie wiem, czy to nie jest przypadkiem bug, bo nie powinien być raczej fiolet za tyle uszkodzeń. No więc tak. W twojej obecnej grze nie ma większych problemów. Dużo gry, dużo wygranych, wysoka przeżywalność, dużo fragów. Jedyny aspekt, który należałoby tak naprawdę poprawić, to są uszkodzenia. Robisz za mało uszkodzeń. Lepszego kolorku nie da rady wbić po tylu bitwach. Klan? No nie oszukujmy się, warto byłoby rozwiązać albo dać komuś innemu dowodzenie i dołączyć do silnej ekipy. Czyli klany typu, nie wiem, 80, 90, 100 osób. Jeżeli chodzi o dychy, na 100% jest to twoja słabość, to znaczy, że no nie potrafisz grać dziesiątkami, bardzo przeciętne wyniki, lepiej sobie radzić na dziewiątkach, ósemkach, także fajnie byłoby, gdybyś więcej pograł dziesiątkami, szczególnie takimi lepszymi, jak, nie wiem, STRV, jak Dzik, jak Lewandowski, jak Superkoń, bo to są dobre czołgi, tylko trzeba trochę nimi pograć. Po 30 bitwach to jest dno i wodorosty, ale to jest normalne, to jest naprawdę jest okej. Nikt nie spodziewa się, że po 30 bitwach ktoś będzie dobrze grał dychą. Po 100, 150, 200 przyjdzie czas na ocenę. Także tak bym teraz ogarnął konto. Więcej uszkodzeń, więcej gry na dychach.